Siedzi. Wow. Siemanko, witam Was w pierwszym filmie z łowienia na przynęty Predator. Dzisiaj będziemy polować z Szymonem, który jest za kamerą, na okonie. Zobaczymy, jak to pójdzie, bo dodatkowo sobie utrudniliśmy albo ułatwiliśmy sprawę w tym, że jesteśmy na bellyboatach. Szymon, prowadź.
Płyniemy.
Tutaj tak wygląda moja bakista, w której trzymam wszystkie moje przynęty. Przynajmniej te, w które dzisiaj najmocniej wierzę, czyli trzycalowe embriony i kraken shady. Embriony Twistaily są schowane za mną na siedzisku. Dodatkowo jeszcze znajdziemy tam mniejsze rozmiary, ale na razie stawiam właśnie na to, ponieważ chcę łowić fajne, duże okonie.
Kraken Shad trzy cale z serii Predator od Libra Lures w kolorze elektro. Zobaczyłem, czy uda się złowić okonia w pierwszym rzucie. Przynęta leci na początek spadku. Damy jej opaść do dna. Dotarła, łowimy na pięciu gramach. Jest dość głęboko. Na razie sobie będziemy je odkładać do podbieraka, żeby nam nie odprowadziły stada. Że będą odpoczywać razem z Red Bullem. Dobra. I kolejny.
Siedzi. Ale fajny. O, proszę, jaki okoń. O, kraken trzycalowy. No i okoń całkiem niezły. No i to, co mówiłem, kraken trzycalowy, główka trzy gramy. Łowimy dalej. Płyniemy na kolejną miejscówkę, Szymon już jest dalej, ja niestety muszę go dogonić. W tym miejscu ryby przestały kompletnie reagować.
Jest dość płytko. <clears throat> Zobaczymy w agresywnym opadzie. Czyli dość szybko, dość ciężkie obciążenie i dość mocne podbicie. Spróbujemy na Krakena w kolorze Motor Oil. Trójkątna główka. Nadaje to trochę bardziej migotliwej pracy. Damy opaść do dna, opadło. I na agresora. Zobaczcie. One właśnie tu tego, tego potrzebują. Proszę bardzo.
I znowu jaki fajny gard. Proszę. Brania się skończyły, więc zmieniam teraz na embriona. Obciążenie zostawiam to samo. Zobaczymy, co się uda złowić. Oj, zobaczcie. Okonek, embrion trzycalowy zjedzony. Calutki.
Woda jest dość brudna, myślę, że perła jak najbardziej powinna się tu sprawdzić. I siedzi. Możecie zobaczyć. Embrion wsyśnięty po samą główkę. dwa i pół cala. Taki okonek przyzwoity, z dwadzieścia sześć siedem centymetrów. Całkiem spoko.
Ryb całkiem sporo. Szymon jeszcze ciągnie właśnie okonia, ale teraz zrobimy sobie przerwę, bo już pływamy tutaj od godziny dwunastej, jest szesnasta, więc trzeba troszkę odpocząć. Za chwilkę wracamy na wodę, zobaczymy, co tu będzie się działo pod wieczór. Trzeba trochę przygotować też inny sprzęt, bo planujemy popłynąć na troszkę głębszą wodę, którą już widzieliśmy dzień wcześniej i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, chwila przerwy była.
Teraz trzeba znowu połowić okonie. Póki chcą współpracować. O, było branie. Siedzi. Wow. Ale fajny. I jest w podbieraku. No, lekko podbijamy. O! Spadł. Siedzi. Wow. Chodź tu. Ha. Pod samymi nogami zobaczcie, jak ta guma znowu jest zjedzona. Kolejna ryba, która ma około trzydzieści centymetrów. No i co tam, Szymon? Biorą?
Wiesz co, no myślę, że było dobrze, chociaż teraz już powoli ciśnie. Myślę, że wyczerpaliśmy limit ee, miejscówki. Krakeny, myślę, że jedna paczka poszła, ale ryb, co przerzuciliśmy, dość sporo.
Lecimy. Kraken Shad trzycalowy. Zobaczymy, co uda się złowić. Szymek na kamerze. No i co? Taką przynętę wrzucamy, czekamy, aż opadnie na dno. Tutaj jest stosunkowo płytko, więc to jest szybki opad. Jeżeli czujemy, że co chwilę wpada zaczep, to zwijamy. I siedzi. Patrzcie, jaki ładny okoń. Guma trzycalowa, cała zjedzona. Już wyczepiony. Wraca do wody. W ogóle to jest mój drugi raz na bellyboacie. Pierwszy raz widzieliście na TikToku, udało się złowić fajnego okonia. No dzisiaj trochę ten wynik zostanie poprawiony.
Two hours later.
No i słuchajcie, my już wracamy na bazę. Niesamowicie sprawdziły się nam dzisiaj te przynęty z serii Predator, szczególnie rozmiary trzycalowe Embryon Shada oraz Kraken Shada. Nie wiem, co powiedzieć, przerzuciliśmy tych okoni masę. To było dziesiątki przerzucania naprawdę fajnych garbusów, które atakowały tylko i wyłącznie większe przynęty. Czemu? Prawdopodobnie te okonie chciały jakiejś wyróżniającej się przynęty na tle dużego stada drobnicy. My się bawiliśmy niesamowicie. No i słuchajcie, jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję tego kanału. Ja postaram się robić więcej tego rodzaju materiałów, w których pokazuję, jak łowię na przynęty marki Libra Lures, ale dodatkowo śledźcie naszego TikToka, Instagrama, Facebooka, żeby być na bieżąco ze wszystkimi nowościami, jakie dla Was szykujemy. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Pa, pa!